Kilka słów na tematy rowerowe, bo jak wiecie, jestem zapalonym rowerzystą i lubię sobie na rowerze pojeździć, to mam kilka obserwacji, z którymi chciałem się z Wami podzielić. I właśnie w sobotę wybrałem się na jakąś taką dłuższą przejażdżkę i tak się złożyło, że część z tej przejażdżki musiałem odbyć przez ścieżki rowerowe. Nie była to jakaś wielka odległość, ale to wystarczyło, żeby nagrać kilka sytuacji, które pokażą Wam, czego właściwie możecie się spodziewać na ścieżkach rowerowych. Te zdjęcia, które Wam pokażę za chwilę, są tylko z soboty, z dziesiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i zrobione są na w sumie niewielkim odcinku, w większości, w większości no to dosłownie parę kilometrów. To zaczynajmy. Będę tak pokrótce próbował tutaj omawiać to, co, to, co będziecie widzieć na ekranach. Zaczynamy tą moją przejażdżkę. No wprawdzie nie jest to ścieżka rowerowa, jest to droga publiczna, na której widzimy, że kierowca pojazdu chce skręcić w jego lewą stronę i wydaje się tak, jakby nie widział, że nadjeżdżam z przeciwnego kierunku i że kieruje się do środka jezdni. Czyli wykonuję jakiś, mam zamiar wykonać jakiś manewr. Dosłownie prawie zajeżdża mi drogę i w ogóle jest zaskoczony sytuacją. No to tak na dzień dobry taka sytuacja mnie spotkała. Kolejna sytuacja dosłownie paręset metrów, a może nawet parędziesiąt metrów dalej, już na ścieżce rowerowej prowadzącej w kierunku ulicy Zakopiańskiej.
Tutaj z, z takiego wyjazdu z posesji wyjeżdża samochód, zajeżdżając mi drogę w momencie, gdy ja poruszam się na ścieżce rowerowej. Pani, która kierowała tym pojazdem, również bardzo zaskoczona tym, że na ścieżce rowerowej może pojawić się rower. No, po prostu sytuacja tylko, no, no, no brak słów, brak słów, proszę Państwa, nawet wyjeżdżając z tej posesji, nawet się nie rozejrzała. Czy może jakiś pieszy, może jakiś rower, może coś. Po prostu wyjechała na środek ścieżki rowerowej i zatrzymała się na środku. Dalej mamy mnóstwo takich przypadków, gdzie na ścieżce rowerowej, na przykład prowadzącej wałem, widzimy ludzi, którzy jadą obok siebie, z naprzeciwka jadą rowerzyści i ci, co chcieliby ewentualnie wyprzedzić tych ludzi, no nie mają takiej szansy, no bo po prostu nie ma miejsca. To są sytuacje nagminne. Jadą ludzie czasem, no ja rozumiem, że jedzie chłopak z dziewczyną, no i tutaj jest potrzeba, żeby sobie porozmawiać, no ale umówmy się, że ścieżki rowerowe są drogami publicznymi i tutaj również obowiązują jakieś przepisy. Jak ktoś nie zna tych przepisów, to odsyłam do przepisów ruchu drogowego, żebyście Państwo mieli świadomość, że tam na tych ścieżkach niby rowerowych również te przepisy obowiązują. I w przepisach stoi jasno, że rowerzyści, tak powiem w skrócie, mogą wprawdzie jechać jeden obok drugiego po drodze publicznej, ale tylko w momencie, kiedy nie tamują ruchu innym pojazdom. Czyli w momencie, gdy pojawi się jakiś pojazd, który chciałby ich wyprzedzić, oni powinni zjechać, przynajmniej jeden z nich, ten, który znajduje się bliżej środka jezdni, powinien zjechać na prawą stronę i udostępnić pas w celu wyprzedzania. Na ścieżkach rowerowych to nie ma miejsca w, w przeważającej mierze. Ludzie sobie jadą obok siebie i nie zwracają uwagi na to, że tam za nimi tworzą się jakieś zatory, a ci ludzie, którzy przejeżdżają obok, też mają ograniczoną ilość miejsca, żeby sobie swobodnie przejechać.
No to tutaj widzieliście kilka takich przypadków. Często też zdarza się taka, taka sytuacja, że ludzie zatrzymują się na środku ścieżki rowerowej i sobie tam stoją. Po prostu sobie stoją, robiąc jakieś tam czynności i w ogóle nie zwracając uwagi na to, że z jednej i z drugiej strony ludzie próbują się jakoś przecisnąć tymi rowerami, chociaż mogliby stanąć dosłownie dwa metry obok i nie przeszkadzać nikomu w, w przejeżdżaniu. No i tutaj też mamy taki ciekawy przypadek, co też się zdarza. Widziałem to osobiście niejednokrotnie, że jadą sobie ludzie na rowerach, a między tymi rowerami biegają sobie psy luzem puszczone. No i teraz jadąc na rowerze, próbując jakoś ominąć ten cały zestaw drogowy, no nie jesteśmy pewni, czy ten pies czasem coś mu nie strzeli do głowy i nie będzie chciał przejść na drugą stronę jezdni, czy coś. Ja oczywiście wiem, że ten pies to jest do rany przyłóż i w ogóle on jest niegroźny i nikomu nic nie zrobi. I jest bardzo spokojny i posłuszny, tylko nie wiadomo, jak się zachowa, jak na przykład zobaczy bażanta albo jakiegoś innego zająca, czy kota. No tego nie wiemy, no i wolałbym raczej nie eksperymentować w momencie, gdy wyprzedzam taki zestaw. Bo nie wiem, czy wpadnie mi pod koła, czy wywróci jakiegoś rowerzystę na mnie, czy co jeszcze może się wydarzyć. Szczerze mówiąc, że wolałbym, żeby takie obrazki nie miały miejsca na ścieżkach rowerowych. Ścieżki rowerowe nie służą do wyprowadzania psów, tak mnie się wydaje. Stwarza to moim zdaniem spore zagrożenie. Jeszcze pół biedy, jeżeli jest to gdzieś tam w środku tygodnia i ten ruch na ścieżce rowerowej nie jest taki duży, ale w momencie, gdy ruch na ścieżce rowerowej jest spory, a w weekendy ma to miejsce, no to cała sytuacja zaczyna być mało zabawna. Tutaj jest ciekawy obrazek, jak jadą sobie ludzie i mało tego, że jadą sobie obok siebie, tak ograniczając trochę możliwość wyprzedzenia, chociaż tutaj, jak widzicie, człowiek sobie jakoś czmychnął, a ja specjalnie tak pojechałem trochę za nimi, żeby wam pokazać, co tak właściwie dzieje się na tych rowerach. Ja rozumiem, że przyjemne z pożytecznym i tak dalej, i tak dalej, no ale zwróćcie też Państwo uwagę na to, że Na tych ścieżkach znajdują się różne pojazdy i pojazdy, które sobie jadą spacerowo, i pojazdy, które prze-, przemieszczają się znacznie szybciej. Żeby umożliwić tym szybszym pojazdom jakieś w miarę płynne przemieszczanie się, no to wypadałoby tak z troszeczkę bliżej prawej strony się znaleźć. Niekoniecznie jadąc całą szerokością drogi. Jeżeli jedziemy sobie spacerowo, no to jedźmy jeden za drugim, bo te ścieżki nie są na tyle szerokie, a w niektórych miejscach, tak jak tutaj mamy, mamy ten obrazek, to i pieszy się tam może znaleźć, bo jest to droga i dla pieszych, i dla rowerów. Nie jest wydzielony ten pas ruchu dla pieszych ani po lewej, ani po prawej stronie, więc pieszy może się znaleźć wszędzie. A nie, nie, to nie mówię, że, że, że pieszy nie może się znaleźć na tym wydzielonym, bo to też tutaj dowolnie może się kształtować. Mamy tutaj różne takie obrazy z innych wyjazdów, gdzie ten pieszy się znajduje w różnych miejscach. No ale mówiąc czysto teoretycznie, tutaj pieszy może się znaleźć też i na środku takiej, takiej drogi. I żeby to jakoś wszystko szło płynnie i bezpiecznie, no to wszyscy uczestnicy takiego ruchu powinni mieć trochę taki wzgląd na pozostałych uczestników ruchu. No tutaj wydaje mi się, że tego brakuje. Zejdźmy teraz może z tych ścieżek rowerowych, które gdzieś tu w okolicach Krakowa sobie funkcjonują. I zobaczmy taki obrazek gdzieś koło Dubia, w okolicach Krzeszowic. I widzimy tutaj grupę osób z wózkami, z dziećmi, idących całą szerokością jezdni, w ogóle nie zwracających uwagi na, na to, że jedzie jakiś pojazd, no bo przecież co tam, rower, no to rower to się nie liczy, no przecież co to, wpaść pod rower to żaden problem jest, no przecież rower jedzie tylko trzydzieści na godzinę, więc no w porywach może jechać i pięćdziesiąt, no ale co to tam, takie dziecko wpadające pod rower, nie? Poza tym rowerzysta przecież widzi, że idziemy, nie?
Ciekawa sytuacja, ponieważ na takie rozwiązanie to ja bym szczerze mówiąc nie wpadł. Ale widać tutaj pani z, z dzieckiem wpadła na takie rozwiązanie. Można jechać pod prąd drogą publiczną, bo tak. Pomijając to, że mamy wolny chodnik i jazda z dzieckiem po chodniku jest jak najbardziej ok. Ja, ja nie widzę przeciwwskazań i szczerze mówiąc, jeżeli zachowamy jakąś tam, jakiś tam rozsądek, to jazda po chodniku z dzieckiem jest jak najbardziej w porządku. Przepisy nawet dopuszczają taką sytuację, ponieważ dziecko do dziesiątego roku życia jadące na rowerze w, w świetle przepisów ruchu drogowego jest pieszym, a osoba, która sprawuje nadzór nad takim dzieckiem, również jadąca na rowerze, może jak najbardziej w ramach tego przepisu korzystać z chodnika. To nie ma przeciwwskazań. To nie widzę powodu, dla którego ci państwo jadą po ulicy, zamiast na przykład jechać chodnikiem. No jeżeli już nie chcą jechać chodnikiem, to niech zachowają się tak jak normalny pojazd, czyli jadą swoją stroną jezdni, a nie jadą pod prąd. Jestem w stanie zrozumieć jazdę rowerem po chodniku. Są ludzie, którzy się obawiają jeździć między samochodami i ja to doskonale rozumiem, ponieważ nieraz miałem już takie sytuacje, że no, ktoś mógłby się wystraszyć i mógłby sobie powiedzieć, o, ja nigdy więcej w takim ruchu uczestniczyć nie będę, albo będę jeździł po ścieżkach rowerowych, albo chodnikiem, bo między autami się boję. Ja to rozumiem. Przepisy trochę tak wychodzą naprzeciw temu, mówiąc, że tam jeżeli jest więcej niż siedemdziesiąt obok na jezdni, no to można jechać chodnikiem, jak ktoś, jak ktoś chce. Przepisy mówią również o tym, że na ścieżce rowerowej nie powinno się znaleźć dziecko, które jest pieszym, o ile jest to droga tylko dla rowerów. Więc jeżeli mamy do czynienia ze ścieżką rowerową, tam nie powinno być dzieci poniżej dziesięciu lat. Czyli wszystkie takie próby nauki jazdy na ścieżkach rowerowych no, nie powinny mieć miejsca. Tutaj jeszcze taka uwaga do wszystkich burmistrzów, wójtów, prezydentów miast i wsi. Słuchajcie Państwo, jak już budujecie te ścieżki rowerowe, no bardzo dobrze, że to robicie, fajnie, ale jak już to robicie, to róbcie to porządnie. Ja wiem, że część z Was rower widuje tylko gdzieś tam z daleka. Posłuchajcie tego praktyka, który jeździ na tym rowerze, przemieszcza się przez setki kilometrów. Jeżeli już budujecie te drogi rowerowe, to budujcie je w taki sposób, żeby się dało przejeżdżać po nich rowerem. Budujcie je po prostu dla rowerów. I pierwsze co y, można zarzucić y, wielkiej ilości ścieżek rowerowych w Polsce, to jest to, że są one zbudowane z kostki y, takiej, z, z taką lekką fazą. Co powoduje, że jak jedziecie po niej rowerem, to czujecie cały czas y, trzęsienie tego roweru, bo przecież y, ta faza jest wyczuwalna pod kołem. No pół biedy, jeżeli to jest rower z szeroką oponą, to on jakoś sobie na tej kostce daje radę. Chociaż oczywiście jest to wyczuwalne, ale mniej. Natomiast rowery, które są nieamortyzowane na wąskiej oponie, która jest napompowana do powiedzmy tych ośmiu atmosfer, czyli to klasyka roweru szosowego, no to umówmy się, że na takim rowerze przejazd po ścieżce rowerowej z kostki brukowej z taką fazą, no to jest po prostu jakaś e, trauma. Jeżeli tam pół biedy, jeżeli to jest tam, nie wiem, sto metrów, ale jak macie jechać kilometry po takiej kostce, to zrobicie wszystko, żeby od-, ominąć ten odcinek drogi. Potem jest takie zdziwienie, że, że tu jest niby obok ścieżka rowerowa, a rower jedzie drogą, no bo przecież po tej kostce no autentycznie rowerem szosowym jechać się nie da na dłuższą metę. Jeżeli macie do przejechania, nie wiem, dwieście kilometrów i macie zrobić odcinek jeszcze jakiś spory po tej kostce, no to, to właściwie załatwia temat.
Także apel tutaj jest do wójtów, burmistrzów, prezydentów miast i wsi o to, żeby zwracali uwagę, z czego, z czego te ścieżki rowerowe są wykonane. Najlepszym materiałem na ścieżki rowerowe jest asfalt. Można też, jak już bardzo się chce z tej kostki układać te ścieżki, no to lepsza jest kostka bez fazy, która się składa jedna do drugiej. Chociaż po pewnym czasie te kostki się jakoś tam przesuwają, ta ziemia się pod nimi zapada i różne tam cuda się z nich tworzą. Asfalt tutaj chyba się zachowuje jakoś tak bardziej łagodnie. Nawet jak te nierówności się pojawiają, no to, no to ten asfalt się wygina razem z, z, tą nie, z tym nierównym podkładem. Natomiast kostki to się zapadają i rozlatują, powodując, że tam czasem nawet jakieś takie wystające kanty mogą się potworzyć. No ale już dobrze, umówmy się, że, że ta kostka jak już musi być, to niech ona będzie taka, która się schodzi jedna do drugiej. No już chyba chodników, chodników czy ścieżek rowerowych się nie układa z tych płyt betonowych, które kiedyś były, bo tutaj no, jest kilka ścieżek rowerowych w Krakowie, które są jeszcze wyłożone tymi chodnikowymi płytami i tutaj to jest bardzo niebezpieczne. Bardzo niebezpieczne dla rowerów z wąskimi kołami, bo tutaj mamy do czynienia z, z, tak, z takim zjawiskiem rozchodzenia się tych, tych płyt i pomiędzy tymi płytami po, powstają takie dość szerokie szczeliny. No jeżeli tam wam wpadnie koło w taką szczelinę, no to jest szansa na piękną glebę. Także gminy, które, które gdzieś tam mają w planach budowy ścieżek rowerowych, no to niech sobie wezmą może do serca te kilka słów, o których, które wspomniałem. A tutaj jeszcze przypadek z zeszłego roku, jak dzielny młody człowiek pod, pod opieką osoby dorosłej o mało nie staranował mnie, gdy sobie przemieszczałem się po ścieżce rowerowej. Mam ponagrywanych takich sytuacji mnóstwo. Żeby wam to wszystko pokazać, to te odcinki musiałyby trwać bardzo długo i tak trwają długo, więc obadajcie sobie, co tu się wyprawia.
I weźcie to pod uwagę, że jadąc po ścieżce rowerowej takie sytuacje mogą Was spotkać. I na tym ten rowerowy odcinek zakończymy i do zobaczenia następnym razem.